W kontynuacji do tego, o czym słyszeliśmy wczoraj, Paweł mówi, dalej poucza o, o wierze i daje przykład Abrahama. Możemy siebie zapytać, co jest pod spodem wszystkiego, co robię? Co jest pod spodem? Co mnie popycha, motywuje do działania, do kochania, do pracy, do odpoczynku? Co to jest? Tak głęboko, głęboko pod spodem. Możemy powiedzieć, może po naszemu tutaj, że jest to wiara, Pan Bóg. Ale jaka wiara? Wiara w co? Wiara w kogo? Jak ta wiara się objawia? Jak ona się we mnie kształtuje? W jaki sposób wychodzi? A powiemy, przez, przez czyny się pojawia. Tak? Wiara sama w sobie jakby jest niewidzialna, tylko się objawia przez czyny, przez konkret. I że to ta wiara, mówi Paweł, nas zbawia. Ta wiara prowadzi nas do domu Ojca. Że naszymi czynami, czyli taką wiarą, którą już widać samymi tymi czynami, nie jesteśmy w stanie sobie zasłużyć. Ona potrzebuje być no właśnie taka. I możemy spojrzeć na Abrahama, którego pokazuje nam Paweł, jak to było u niego. Może to być takie dobre wejście w naszą codzienność po ćwiczeniach duchowych. Jaką wiarę miał Abraham? Jak ona się kształtowała? Po pierwsze, to jest człowiek, który najpierw słyszy słowo. Wyjdź z twojej ziemi rodzinnej. Jeszcze jako Abram, ze starym imieniem, można powiedzieć stary człowiek, tak naprawdę poganin. W Księdze Rodzaju nie mamy świadectwa o tym, że on wcześniej znał tego Boga. I to jest pierwsza ciekawa rzecz. On słyszy głos tego Boga, nie zna tego Boga, kogo w nim rozpoznaje, co w nim rozpoznaje. Ale on słyszy, wyjdź z twojej ziemi rodzinnej i on nic więcej nie robi, tylko wychodzi. Idzie, po prostu idzie. Usłyszał słowo, usłyszał głos i idzie. To jest pierwsza rzecz, wyruszyć w drogę. Wiara to jest wyruszyć w drogę. My czasem zaczynamy od takich różnych dywagacji na dzień dobry. Nie? A co z tego będę miał? A czy to mi się opłaci? A w ogóle to, co to jest? A czy to mi nie zagraża? Abraham jest bardzo ciekawą postacią. Może dlatego jest nazwany ojcem wiary.
A przynajmniej tu, ten, tu jest początek tej, tej wiary i tego bycia ojcem wiary, że wyrusza w drogę. I my tak jak wyruszyliśmy siedem dni temu, osiem prawie, tak za chwilę znów wyruszamy w dalszą drogę. Nasze życie to jest taka droga nieustanna, trochę może w odcinkach, w różnych kawałkach, ale ciągle idziemy i obyśmy szli. Po drugie, ta wiara oznacza, że mam tylko słowo. I tutaj to słowo objawia się w dwojaki sposób. Po pierwsze, Abram nie wie, dokąd idzie. My od razu chcemy mieć Google Map, G P S a i po prostu i najlepiej trzy zabezpieczenia, żeby trafić na miejsce, zwłaszcza jak tam nigdy jeszcze nie byliśmy, żeby trafić, żeby się nie spóźnić, żeby mnóstwo zabezpieczeń. Czy to źle? Nie, tak w życiu codziennym to bardzo dobrze są Google Map i kalendarz i w ogóle wszystko, bo może bym tu nie stał, bo bym nie doszedł. Ale w życiu duchowym to może być pewne ryzyko, że będę próbował i Pana Boga, i samego siebie zamknąć w pewnej klatce. Że wszystko musi być sprawdzalne, wszystko musi być mierzalne, wszystko musi być poukładane. A tymczasem Bóg mówi Abramowi: do kraju, który ci ukażę. Dopiero ci go ukażę. Na razie idź. No ale w którą stronę? Idź. Przebieraj nóżkami. Tak się idzie. Wyrusz drogę, idź. I włączają nam się nasze lęki, które mówią, nie, nie wiem, nie wiem dokąd, nie mam prowiantu, nie mam... Idź, wyrusz. Abram bierze swój dobytek. Prawda, mogę wziąć to, co potrzebne, ale idź. Jakby nie stój w miejscu. Albo jak papież Franciszek mówi, nie siedź na kanapie. Idź. Jakby chciał powiedzieć, możesz nawet szukać po omacku. Byleś szedł. Byleś szedł. Gdzieś czytałem, czy słyszałem, że papież, święty papież Jan dwudziesty trzeci, że kiedyś właśnie mówił do młodzieży, tam w tych latach, tamtych właśnie, tam sześćdziesiątych, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, mówi, że dzisiaj tylu ludzi szukają, poszukują swojej drogi, swojego szczęścia i papież mówi, bardzo dobrze wiecie, ale żebyście też znaleźli w końcu. No nie da się tak ciągle po prostu siedzieć w miejscu i wiesz, szukam, rozglądam się, żeby znaleźć. A to oznacza, żeby ruszyć. I wiara jest drogą i jest tym, żeby iść. I drugi aspekt tego, tego trudu wiary, czy to, na czym Abram opiera to wszystko, to jest na obietnicy. Bo Pan Bóg nie daje mu gotowca, gdzie ma iść, ale daje mu obietnicę.
I parę wersów przed tą historią Abrama dowiadujemy się, że Sara i jego żona była niepłodna. Krótkie zdanie, fakt, nic więcej, żadnego komentarza. Nie mieli potomka. Wiemy dobrze, że to było bardzo ważne. To tam były, w potomku były złożone wszystkie nadzieje. Nie znano czegoś takiego jak życie pośmiertne wtedy. Więc moje życie przedłużało się w moim potomstwie. A zwłaszcza w synu, który dziedziczył wszystko. I Pan Bóg mówi Abramowi, będziesz miał potomka. I z tego potomka wyprowadzę wielki naród. Wiara nie oznacza, że nie ma upadków. I Abram jest tego żywym przykładem. Bo Abram też ma swoje kawałki, w których kombinuje. Po prostu kombinuje. Obietnica się jakoś nie spełnia, to znaczy już wiemy, że z wiarą idzie razem cierpliwość. Jak idę po drodze, to potrzebuję iść, dopóki droga idzie, nasza droga idzie aż do końca życia, więc. A Abram nie do końca jest cierpliwy. Tam pomijając, że oszukuje faraona przez ziemię, którego przechodzi i tam takie ma ciekawe perypetie z tym związane, ale w pewnym momencie sobie pomyślał, Panie Boże, ponieważ nie dałeś mi potomka, czyli kogoś, kto będzie dziedziczył to wszystko, co mam, to mój sługa, Eliezer, będzie, będzie moim potomkiem. Ja sobie tak wymyślam i tak będzie po prostu. Nie? My sobie też w naszym życiu wymyślamy. Panie Boże, ponieważ w moim życiu jest tak i tak, to, to ja sobie tak zrobię. Nie? A Pan Bóg ani go za to nie karze, ani go za to nie wyzywa, ani go za to nie potępia. W jakimś sensie byśmy powiedzieli grzeszy, bo, bo trochę sprzeniewierza się temu słowu Pana Boga. A tylko mówi mu, wiesz co? Mm-mm, mm-mm. Nie, to nie będzie tak. No dobrze. To potem znów trochę czasu mija, Abraham jakoś tam może przyjmuje to. To potem napięcie w nim coraz bardziej rośnie i sobie myśli, zgodnie z tamtejszym prawem, rozmawia ze swoją żoną, mówi, wiesz co, no nie ma tego potomka, nie wiem, gdzie ten Pan Bóg jest, gdzieś poszedł czy coś. Ma wolne, urlop wziął. Nie? A obietnica się nie spełnia, a coś mi obiecał i ja to czuję tu. To nie jest na zewnątrz, to nie jest kontrakt podpisany, to jest tu. Najgłębsze pragnienie Abrama. To wiesz co, to zróbmy tak, że z niewolnicy będę miał syna i on będzie moim potomkiem. To będzie, moje nazwisko będzie miał. Jak pomyślał, tak zrobił. Pan Bóg cierpliwy, łagodny, niepotępiający. Nie widać tam, żeby się wkurzył na, na Abrama. Mówi, dobrze, kombinujesz jak umiesz po prostu. Nie? Kombinujesz jak umiesz. Ilu z nas kombinuje w życiu, nie?
Mamy z tym, w tym mamy duże certyfikaty, prawda, doktoraty. I mówi, okej, będę błogosławił Izmaela i z niego też będzie wielki naród. Ale to nie jest to, co ja chcę ci dać. To nie jest to. Bądź cierpliwy. Bądź cierpliwy i idź dalej. Potem każe mu wyjść przed namiot i policzyć gwiazdy. Jeśli zdoła to zrobić, to, to tak będzie, tak, mówi, jak to policzysz, to takie będzie twoje potomstwo. I Abraham nie liczy gwiazd, bo oczywiście nie ma szans. Nie ma takiego komputera wielkiego, który by to policzył. Natomiast uwierzył Panu Bogu. Uwierzył mu drugi raz, można tak powiedzieć. Pierwszy raz, kiedy wyszedł z domu, a drugi raz mu tu uwierzył. I Pan Bóg mu to poczytał za zasługę. Czyli zasłużył sobie nie przez uczynki, które jak przed chwilą pokazałem są różne, tylko przez to, że mu uwierzył na nowo, na słowo. Wydaje się, że w jego życiu pod spodem wszystkiego jest wiara. I pytamy, patrząc na to, co się dzieje w jego życiu, jak się czyta od dwunastego rozdziału do tam dwudziestego drugiego, co najmniej dwudziestego czwartego. No. Po ludzku to on jest taki dosyć nielogiczny, ten Abraham. Dosyć nielogiczny. Ale tam pod spodem jest coś, co go, co go ciągle za tym Bogiem ciągnie, prowadzi. Pytanie jest też takie, czy, czy chodzi dokładnie o wypełnienie tej obietnicy. Ale o co tak naprawdę chodzi? I to mamy najbardziej może w tej trudnej dla nas scenie, kiedy Pan Bóg mu mówi: ofiaruj mi swojego syna. Podaruj mi go. I to jest moment kluczowy, ponieważ Pan Bóg jakby go pytał, kto jest dla ciebie ważniejszy? Czy ja i moje słowo, czy twój syn, którego ja ci ostatecznie dałem? Czy ja jestem dla ciebie naj, czy moja obietnica jest dla ciebie naj? Co jest dla ciebie najważniejsze? Czy ty mi na nowo uwierzysz na słowo? I Abram to robi. Ciekawe jest to, że jeszcze chwilę przed tym wydarzeniem Abram targuje się o Sodomę i o Gomorę z Panem Bogiem, aż do pięciu sprawiedliwych z pięćdziesięciu. A o syna się nie targuje już. Tak jak nie targował się, kiedy wychodził z, z Haranu. Wyjdź z twojej ziemi rodzinnej. Nie ma dyskusji. Nie targuje się. Nie pyta, a może teraz, wiesz, może na wiosnę dopiero wyruszę, może coś. Nie, idzie. To brzmi, to wyjdź z twojej ziemi rodzinnej, to brzmi bardzo podobnie, jak Jezus potem mówi, pójdź za mną. Pójdź za mną. Bądź ze mną. I będziesz kombinował. Ja, Pan Bóg, dobrze to wiem. Nawet jak ty jeszcze tego nie wiesz, że kombinujesz. I starasz się być taki ułożony, grzeczny, poprawny.
Jak ten, co pierwszy tydzień ro, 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 rozważał bogaty młodzieniec. Nie? Wszystkiego przestrzega od młodości. Nie? A Pan Bóg mu mówi, wiesz co, ale możesz już przestać być taki bardzo poukładany, tylko chodź za mną teraz. Nie? Zostaw tamto, chodź za mną. We mnie będziesz miał wszystko. Bo wydaje się, że to, o co Panu Bogu chodzi w tym wszystkim, to żeby Abraham, Abraham już wtedy uświadomił sobie, jak blisko ma relację z Bogiem. I że, od, że wyszli od tego momentu, w którym Abram nie zna jeszcze Boga, chociaż uwierzył mu na słowo i poszedł za nim na słowo, tylko na słowo. Nie znał go. Aż do momentu po dwudziestu pięciu latach, kiedy dostał syna i potem słyszy, że ma go oddać, jaka bliskość się wytworzyła Abram, Abrahama z Bogiem. Jaka bliskość się wytworzyła przez tę całą historię, przez te perypetie, które przechodzili razem. Gdzie Pan Bóg mu obiecuje i Pan Bóg jest z nim, a potem on tam kombinuje po swojemu, a potem znowu rozmawiają. Rozmawiają, według tekstu to nawet co kilka lat rozmawiają. A Pan Bóg go prowadzi. A Abram robi tylko jedno, wierzy mu na słowo i idzie za tym słowem. Z bolącym sercem, kiedy ma oddać swojego syna. Być może z bardzo głębokim oddechem. Może z takimi słowami nie rozumiem. Nie wiem, o co ci chodzi, ale jesteśmy tak blisko przez dwadzieścia pięć lat, że ja ci wierzę na słowo. I to jest ciekawe, bo w Ewangelii Pan Jezus zawsze chwali wiarę <laughs> pogan. W każdej mszy mamy słowa pogańskie. Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod mój dach. To poganin mówi, setnik. Ale powiedz tylko słowo, a mój sługa będzie zdrowy. Wierzy ci na słowo. Poganin wierzy na słowo Jezusowi. A jak mówi do swoich uczniów, to jak wielkie jest wasze niedowiarstwo. Nie? Czyż i tak nierozumni nie wierzycie? Jeszcze nie wierzycie? Tyle widzicie i jeszcze nie wierzycie. O czymś to jest. Bardzo ciekawe. Ale może warto się zatrzymać rzeczywiście i patrząc na to, co mówi Paweł dzisiaj, mówi o, o Abrahamie, który wbrew nadziei uwierzył nadziei. Bo można powiedzieć, po ludzku to jest w ogóle nielogiczne, to jest bez sensu. I być może nawet przechodzimy przez te rekolekcje, za chwilę wyjdziemy i powiemy, ale co tam się zmieni w moim życiu specjalnie? Po ludzku to może a, uwierzył wbrew nadziei.
Uwierzył nadziei, wbrew nadziei uwierzył nadziei. Że dla Boga, jak usłyszała Maryja, nie ma nic niemożliwego. Nie ma nic niemożliwego. I nie chodzi o to, żebym ja jakiś był wobec Niego, tylko żebym Mu uwierzył na słowo. I może to, co, to jest najważniejsze wychodząc stąd, wyjeżdżając stąd, wracając do codzienności. Uwierzyć Mu na słowo. To słowo, które tutaj rozważaliśmy, kontemplowaliśmy, przy którym byliśmy na różne sposoby, uwierzyć Mu na słowo. To oznacza rzeczywiście pójść w nieznane. To oznacza, to mówił jeden z naszych, puścić się. Puścić swoje zabezpieczenia, puścić swoje, swoje mniemanie, przekonania różne, które wiemy, że to się tak nie puszcza, że o, choć tak by było najlepiej. Trzymamy się ich czasem jak pijany płotu, tak, na bąki. A Pan Bóg czasem tak powoli, paluszek po paluszku, ale może puścimy, może się uda. On, który nie złamie trzciny nadłamanej, to i palca nie złamie. Czasem dojdziemy do trzeciego palca i coś nam z powrotem strzeli do głowy i, i znowu trzymam. Nie, nie, nie. Panie Boże, nie, to już za daleko. Nie można tak kochać. Nie można być tak blisko. Nie można być takim wolnym. Nie można tak. No Pan Bóg, no dobrze, idziemy dalej. Spróbujmy jeszcze raz. Obym uwierzył Mu na słowo i pozwolił, żeby On robił we mnie to, co chce zrobić. Obym uwierzył Mu na słowo. Czasem pytamy, co ja mam, Panie Boże, teraz robić? I często to pytanie zadajemy właśnie po to, żeby wejść w jakiś aktywizm, działanie, pracoholizm nawet, duchowy też jest taki. Nie? Żeby tylko, prawda, coś tam, bo w robocie nam lepiej idzie niż w byciu i w kochaniu, i w byciu w relacji. A On mówi, uwierz mi i chodź za mną. Uwierz i chodź za mną. Po prostu.